Jeśli zaczynasz słuchać tej historii teraz, nie zapomnij subskrybować kanału, aby nie przegapić naszych kolejnych wciągających narracji. A teraz zanurzmy się w opowieść, która sprawi, że zaczniesz się zastanawiać, jak dobrze znamy tych, których kochamy. Telefon zadzwonił 3 razy, zanim Elliot Thorne zdołał go odebrać. Był w łazience hotelowej, gdy usłyszał uporczywy dźwięk dzwonka, odbijający się echem w pokoju. W wieku 63 lat jego ruchy nie były już tak zwinne jak kiedyś, ale pilność w dzwonku sprawiła, że przyspieszył, zostawiając krople wody na beżowym dywanie. Tato, tato, musisz wrócić do domu teraz! Głos Jaspra po drugiej stronie telefonu brzmiał dziwnie, mieszanka paniki i dezorientacji, której Elliot nie słyszał od czasów, gdy syn był dzieckiem i budził się z szczególnie przerażającego koszmaru. Jasprze, uspokój się, co się stało? Elliot usiadł na skraju łóżka, czując, jak kropla wody spływa mu po skroni.
Serce natychmiast mu przyspieszyło. To Amara! Ona weszła do piwnicy, tato! Ciężka cisza zapadła między nimi. Elliot mocno zamknął oczy i wziął głęboki oddech. Na chwilę pokój hotelowy w Pittsburghu wydawał się pozbawiony tlenu. Jak? To wszystko, co zdołał powiedzieć, jego głos zmienił się w chrapliwy szept. Nie wiem, musiała znaleźć klucz gdzieś. Teraz patrzę na nią, grzebie w pudełkach, w teczkach. Tato, co jest tam na dole, że jest takie ważne? Elliot spojrzał w okno hotelowe. Niebo było pochmurne, grożąc deszczem. Idealne odzwierciedlenie jego myśli. 15 lat. 15 lat przechowywania tego sekretu, chronienia spuścizny Margaret. Nie pozwól, żeby dotknęła czegokolwiek. Wracam natychmiast. Rozłączył się, nie czekając na odpowiedź. Jego ręce drżały, gdy wrzucał ubrania do walizki w pośpiechu. Prezentacja, którą miał zrobić następnego dnia dla inwestorów, przestała się liczyć. Nic nie miało znaczenia poza tą piwnicą, tymi teczkami.
Tym sekretem, który trzymał przez tak długi czas. Podczas gdy spieszył się na lotnisko, wspomnienia zalewały jego umysł. Przypomniał sobie pierwszy raz, kiedy Jasper, mając 7 lat, zapytał, dlaczego nigdy nie mogą wejść do piwnicy. Jest tam pleśń, synu, to niebezpieczne dla zdrowia. Lata później, gdy Jasper był nastolatkiem. Przechowuję bolesne wspomnienia o twojej matce tam, nie jestem gotów się z tym zmierzyć. I niedawno. To tylko stara, nieuporządkowana piwnica, nic interesującego.
Dziesiątki wymówek przez lata, wszystko kłamstwa, wszystko, by chronić Jaspra. Na lotnisku Elliot znalazł lot za 2 godziny. Siedząc w strefie oczekiwania, wyciągnął portfel z kieszeni, a ukryty między kartami kredytowymi i banknotami był mały portret Margaret. Jej łagodny uśmiech, jej przenikliwe zielone oczy, które wydawały się dostrzegać duszę każdego. Mam nadzieję, że robię to, co słuszne, Maggie, szepnął do fotografii. Pierwszy sygnał,
że Amara stanie się problemem, pojawił się podczas kolacji zapoznawczej 3,5 roku temu. Jasper był promienny, trzymając ją za rękę, gdy wchodzili do domu, w którym dorastał. Elliot uważnie obserwował, jak jej oczy penetrują salon. To nie było spojrzenie kogoś, kto docenia dekoracje ani interesuje się historią rodziny. To było spojrzenie wyrachowane, oceniające, rodzaj spojrzenia, które robiło cichą inwentaryzację. Jej oczy zatrzymały się na starym zegarze na ścianie, na kredensie z wiśniowego drewna, na obrazach na ścianach. Elliot rozpoznał to spojrzenie, ponieważ widział je wcześniej w innych miejscach u innych ludzi. To było spojrzenie kogoś, kto obliczał wartości. Jak uroczy dom, panie Thorne, powiedziała z uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Musi być w rodzinie od pokoleń. Tylko jedno, odpowiedział Elliot, obserwując, jak zareaguje. Margaret i ja kupiliśmy go, gdy Jasper miał 2 lata. Mama uwielbiała ten dom, dodał Jasper,
nie zdając sobie sprawy z subtelnego napięcia, które zaczynało się formować między jego ojcem a dziewczyną. Mówiła, że to tak, jakby dom wybrał nas, a nie odwrotnie. Amara znowu się uśmiechnęła, ale jej oczy już przeszły do analizy witryny z porcelaną, która należała do babci Margaret. Podczas kolacji Elliot zauważył, jak subtelnie kieruje rozmowę na tematy finansowe. A pan jest teraz całkowicie na emeryturze, panie Korn? Zapytała między kęsami steku. Częściowo, nadal doradzam kilku firmom. Jak interesująco, musi być dobrze mieć takie bezpieczeństwo finansowe, prawda? Tak wielu ludzi w pana wieku musi nadal pracować na pełen etat. Elliot dostrzegł aluzję, ale zachował neutralny wyraz twarzy. Zawsze byłem ostrożny ze swoimi finansami, Margaret również. Kiedy Jasper wyszedł po deser, Amara lekko pochyliła się nad stołem. Jasper powiedział mi, że jego mama pochodzi z dobrze sytuowanej rodziny. Maggie pochodziła z rodziny,
która zaznała biedy przed dobrobytem, poprawił Elliot, obserwując zaskoczenie na twarzy Amary.
Ceniła każdy grosz, ponieważ wiedziała, co to znaczy nie mieć nic. Momentalne zakłopotanie Amary szybko zostało zamaskowane przez kolejny wyrachowany uśmiech, gdy Jasper wrócił z jabłkowym ciastem, ulubionym jego matki. 6 miesięcy później, gdy Jasper ogłosił zaręczyny, Elliot nie okazał zdziwienia. Po prostu poprosił, aby porozmawiać z synem w cztery oczy w biurze na górze. Jesteś tego pewien, synu? Zapytał, siedząc za swoim biurkiem z litego dębu. Jasper wydawał się nieco urażony. Oczywiście, że tak, tato. Kocham Amarę. A ona cię kocha. Czy kocha to, co możesz jej dać? Tato, nie mogę uwierzyć, że to mówisz. Oburzenie Jaspra było szczere, jego oczy, tak podobne do oczu Margaret, błyszczały stłumioną złością. Amara nie jest taka. Ona nawet nie wie o funduszu powierniczym ani o żadnych sprawach dotyczących pieniędzy mamy. Elliot głęboko westchnął.
Po prostu obiecaj mi jedną rzecz. Podpiszecie umowę przedmałżeńską. To absurd, Amara nie... To nie jest do negocjacji, Jasper. Twoja mama upewniła się, że pewne ustalenia zostały poczynione. Nie mogę w to ingerować, nawet gdybym chciał. To nie była do końca prawda. Fundusz powierniczy stworzony przez Margaret z pewnością chronił większość majątku, ale istniała elastyczność. Elliot jednak nie wspomniał o tym szczególe. Na końcu Jasper ustąpił, głównie dlatego, że Amara zaskakująco nie miała zastrzeżeń do umowy przedmałżeńskiej. To tylko papier, kochanie, powiedziała, podpisując dokument, nie czytając drobnego druku, ani nie konsultując się z prawnikiem. Nie potrzebujemy tego, bo będziemy razem na zawsze. Elliot zatrudnił najlepszego prawnika specjalizującego się w prawie rodzinnym, jakiego mógł znaleźć. Dokument, który Amara podpisała, był praktycznie nieprzeniknienny. Gdy samolot przecinał niebo w kierunku Bostonu,
Elliot oparł się na siedzeniu i zamknął oczy. Wspomnienia z wesela Jaspra i Amary sprzed 3 lat powróciły. Ekstrawagancka ceremonia, którą ona nalegała, aby się odbyła, znacznie przekraczająca to, co Jasper pierwotnie planowało. Suknia za 20 tysięcy dolarów, miesiąc miodowy na Bali. Zaręczamy się tylko raz w życiu, kochanie, powiedziała do Jaspra, gdy ten wyraził obawy dotyczące wydatków. Elliot niemal słyszał głos Margaret szepczący mu do ucha. Ostrzegałam cię, Eli, ostrzegałam cię. Maggie zawsze była pragmatyczna w ich związku. Dorastając z matką, która straciła wszystko po śmierci ojca, rozwinęła szósty zmysł do wykrywania oportunizmu. To ona nalegała na sztywny fundusz powierniczy, walcząc z rakiem, który ostatecznie ją zabrał.
Obiecaj mi, Eli, powiedziała, jej głos był słaby, ale jej oczy intensywnie skupione. Obiecaj, że będziesz chronił naszego syna. Ma twoje serce, zawsze widzi to, co najlepsze w ludziach. Ale świat nie zawsze odwzajemnia tę dobroć. Elliot obiecał, trzymając jej coraz słabszą dłoń. Gdy mnie już nie będzie, wiele kobiet spojrzy na naszego syna i zobaczy to, co ma, a nie kim jest, kontynuowała Margaret. Moja mama straciła wszystko przez tamtego drugiego męża po śmierci taty. Nie pozwól, aby to się stało z majątkiem, który zostawiliśmy Jasperowi. Przez ostatnie 3 lata Elliot obserwował, jak obawy Margaret powoli się spełniają. Amara zawsze z wymówką, by nie pracować. Szukam czegoś w mojej dziedzinie, czegoś, co naprawdę mnie doceni. Rynek jest teraz tak trudny. Chcę skupić się na budowaniu naszego domu. Tymczasem wydatki rosły. BMW, które przekonała Jaspra, by wziął na nie kredyt, argumentując, że jej stary samochód nie jest bezpieczny. Torebki od projektantów, biżuteria, małe remonty w wynajmowanym przez parę mieszkaniu, które przekształciły się w całkowitą renowację. A potem, 6 miesięcy temu,
Zaczęły się aluzje dotyczące domu Eliota. Jest tak duży dla jednej osoby, nie sądzisz, kochanie? Skomentowała podczas niedzielnej kolacji. Twój tata nie powinien myśleć o zmniejszeniu? Może mniejsze mieszkanie, łatwiejsze do utrzymania? Moglibyśmy się tutaj przeprowadzić i pomóc w opiece nad domem, nie byłoby idealnie? Jasper, zawsze gotowy do pomocy, zaczął rozważać tę ideę, wspominając o niej przypadkowo podczas rozmów z ojcem. Elliot unikał odpowiedzi, zmieniał temat. Starał się nie dawać definitywnej odpowiedzi. Wiedział, że to tylko kwestia czasu, aż Amara dostanie to, czego chce. Czego się nie spodziewał, to że pójdzie bezpośrednio do piwnicy, do serca sekretu. Samolot zaczynał zniżkę do Bostonu, a Elliot poczuł, jak żołądek mu się przewraca. Nie z powodu turbulencji, ale z powodu konfrontacji, która miała nastąpić. Dom był dziwnie cichy, gdy Elliot przyjechał, po tym jak wziął taksówkę z lotniska.
Otworzył drzwi kluczem i został powitany przez przytłaczającą ciszę. Na chwilę pomyślał, że może Jasper i Amara wyszli, ale potem usłyszał ruchy dochodzące z kuchni. Jasper, zawołał, zostawiając walizkę w przedsionku. Jego syn pojawił się w korytarzu, twarz blada, a oczy czerwone. Płakał. Serce Eliota ścisnęło się. Gdzie jest Amara? Zapytał, utrzymując niski głos. W pokoju gościnnym. Pakuje się.
Elliot powoli skinął głową. Widziałeś? Widziałem wystarczająco, odpowiedział Jasper, przejeżdżając dłonią przez ciemne włosy. Gest, który tak przypominał jego matkę, że Elliot poczuł ukłucie bólu. Dokumenty funduszu powierniczego, testament mamy, zmiany, które wprowadziłeś, badania Amary w internecie, które wydrukowałeś. Elliot westchnął. Nie tak wyobrażał sobie, że Jasper odkryje prawdę, ale może to było lepsze. Chodź do biura, powiedział Elliot, kładąc rękę na ramieniu syna. Musimy porozmawiać. W biurze Jasper usiadł w skórzanym fotelu,
podczas gdy Elliot nalał dwa kieliszki whisky. Czemu mi nigdy nie powiedziałeś? Głos Jaspera był pełen żalu. Czemu ten cały sekret? Elliot podał synowi kieliszek i usiadł naprzeciwko niego. Twoja mama chciała cię chronić, a ja obiecałem jej, że to zrobię. Chronić mnie przed czym? Przed tym, że jestem bogaty? W jego głosie była niezwykła gorycz. Przed ludźmi, którzy kochaliby cię bardziej za twoje pieniądze niż za to, kim jesteś. Elliot wypił łyka whisky, czując, jak bursztynowy płyn pali mu gardło. Margaret dorastała, widząc, co stało się z jej matką po śmierci jej ojca. Jej drugi mąż, ten czarujący agent nieruchomości, uzyskał dostęp do wszystkiego. W mniej niż 2 lata jej babcia była praktycznie w nędzy. Jasper patrzył na kieliszek w swoich rękach, wolno kręcąc płyn. Więc mama stworzyła ten fundusz powierniczy, zanim umarła. 1 300 000 dolarów, potwierdził Elliot, inwestowane konserwatywnie przez te 15 lat.
Wszystko dla ciebie, ale z rygorystycznymi zabezpieczeniami. Nikt nie może dotknąć tych pieniędzy, ani ja, ani twoja żona, ani przyszli partnerzy. To twoje, do użycia po 40 lub w określonych okolicznościach, takich jak edukacja czy zakup pierwszego domu. A umowa przedmałżeńska? Została wzmocniona, bardziej rygorystyczna niż standardowa. Amara nie czytała uważnie ani nie zatrudniła prawnika, by ją przejrzał. Jasper powoli pokiwał głową. A badania w internecie? Elliot pochylił się do przodu. Zainstalowałem oprogramowanie, które monitoruje sieć Wi-Fi w domu około roku temu, kiedy zacząłem podejrzewać, że Amara szuka informacji o majątku rodzinnym. W ciągu ostatnich kilku tygodni, gdy byliście tutaj, wyszukiwała, jak zaskarżyć umowę przedmałżeńską, jak dowiedzieć się, czy istnieje fundusz powierniczy, jak uzyskać dostęp do testamentu bez wiedzy rodziny. Zatrzymał się. I, co bardziej niepokojące, jak przekonać męża do sprzedaży domu rodziców.
Jasper zamknął oczy na chwilę, przyswajając cios. Kiedy je otworzył, w jego oczach była jasność, której wcześniej nie było. Więc wszystkie te sugestie, byśmy się tu przeprowadzili, byłoby to dla was sprzedać dom w końcu, zakończył Elliot. I jestem pewien, że znalazłaby sposób na dostęp do tych pieniędzy. Ciężka cisza zapadła w biurze. Na zewnątrz niebo zaczynało ciemnieć, a pierwsze krople deszczu uderzały o okno. Czemu piwnica? Zapytał w końcu Jasper. Czemu trzymałeś to wszystko tam? Elliot smutno się uśmiechnął. To było ulubione miejsce twojej matki w domu. Marzyła o przekształceniu go w pracownię artystyczną, pamiętasz? Nigdy nie spełniła tego marzenia. Po jej śmierci stało się rodzajem sanktuarium dla mnie. Przechowywałem tam dokumenty razem z jej osobistymi rzeczami, jej niedokończonymi obrazami. Drzwi biura otworzyły się nagle, a Amara stała tam z czerwonymi oczami, ale twarzą twardą jak kamień. Więc to jest to? Wy dwoje spiskujecie przeciwko mnie. Jej głos był pełen oburzenia, ale było w nim coś więcej, ton kogoś, kto został złapany na gorącym uczynku. Chcesz wiedzieć, co myślę, Jasper? Myślę, że twój tata zawsze mnie nienawidził i robił wszystko, by nas rozdzielić. Jasper spojrzał na kobietę, z którą dzielił ostatnie 3 lata swojego życia. Nagle wydawała się obca. To nie to, co się tutaj dzieje, Amara, i wiesz o tym, odpowiedział spokojnie. Widziałem twoje badania, widziałem, jak planowałaś. Planować? O czym mówisz? Próbowała brzmieć oburzona, ale w jej głosie było lekkie drżenie. Jak zaskarżyć umowę przedmałżeńską, jak uzyskać dostęp do testamentu? Dlaczego byś szukała takich rzeczy? Jasper postawił kieliszek na stoliku bocznym, wstając, by ją skonfrontować. Na chwilę Amara utrzymała fasadę oburzenia. Potem, widząc, że nie ma wyjścia, jej postawa się zmieniła. Jej ramiona lekko opadły, a w jej oczach pojawiło się coś wyrachowanego. Czego się spodziewałeś, Jasper? Że zadowolę się mężem, który zarabia 65 tysięcy rocznie, podczas gdy mieszkamy w wynajmowanym mieszkaniu? Jej głos miał teraz ton, którego nikt by wcześniej u niej nie słyszał. Od początku wiedziałam, że twoja rodzina ma pieniądze. Twoja mama pochodziła z wpływowej rodziny. Ten dom, gestykulowała wokół, jest wart przynajmniej miliona tylko ze względu na lokalizację. Elliot pozostał na swoim miejscu, obserwując, jak scena się rozwija. Jego serce bolało za syna, ale czuł także dziwną ulgę. Prawda, choć bolesna, w końcu wychodziła na jaw.
Więc ożeniłeś się ze mną dla pieniędzy? Głos Jaspra był niemal szeptem. Amara zaśmiała się krótko i gorzko. Nie bądź naiwny. Oczywiście, że się w tobie zakochałam, Jasper. Jesteś uprzejmy, troskliwy, przystojny. Ale małżeństwo to nie tylko miłość, to budowanie wspólnego życia, to bezpieczeństwo. Spojrzała oskarżycielsko na Eliota. A twój tata wiedział o tym przez cały czas.
Dlatego zrobił wszystko, by trzymać mnie z dala od tego, co mi się słusznie należy. Nic z tego nie jest twoje, wtrącił Eliot, jego głos był stanowczy, ale kontrolowany. Fundusz powierniczy należy do Jaspra, stworzony przez jego matkę. Dom jest mój, kupiony za pieniądze naszej ciężkiej pracy. Umowa przedmałżeńska, którą podpisałaś bez przeczytania, gwarantuje, że opuścisz to małżeństwo z dokładnie tym, co wniosłaś do niego. Amara odwróciła się do Eliota, jej twarz była skrzywiona z gniewu. Zawsze mnie nienawidziłeś. Nie, Amara, zawsze widziałem, kim naprawdę jesteś. Odwróciła się do Jaspra, zmieniając taktykę. Jej oczy napełniły się łzami, a ona wyciągnęła rękę, by dotknąć jego twarzy. Jasper, kochanie, nie pozwól, by twój tata nas rozdzielił. Możemy to rozwiązać. Tak, byłam ciekawa finansów rodziny, ale to nie znaczy, że cię nie kocham. Jasper cofnął się od jej dotyku. Coś zmieniło się w jego oczach. Ból wciąż tam był,
ale pojawiła się także nowa determinacja, jasność. Chcę, żebyś opuściła nasz dom, Amara. Co? Wyglądała na prawdziwie wstrząśniętą. Chcę, żebyś wyszła. Teraz. Nie możesz mówić serio. Dokąd mam iść? Jest Holiday Inn 10 minut stąd. Jasper wyciągnął portfel z kieszeni i wyciągnął kilka banknotów. Oto $60 na pokój. Możesz użyć naszego wspólnego konta na inne wydatki, aż wyjaśnimy to prawnie. Myślę, że jest tam około $800. $60? Tyle warte są dla ciebie 3 lata małżeństwa? Oburzenie w jej głosie było namacalne. Nie, odpowiedział Jasper, jego głos zaskakująco mocny. To dokładnie to, co jasno pokazałaś, że nasze małżeństwo znaczy dla ciebie. 6 miesięcy później Eliot przygotowywał niedzielną kolację w kuchni, podczas gdy Jasper nakrywał do stołu w jadalni. Rozwód zakończył się z zaskakującą szybkością dzięki umowie przedmałżeńskiej. Amara krótko się odwołała,
ale jej prawnik szybko zdał sobie sprawę, że to przegrana sprawa. Diane potwierdziła, że przyjdzie dziś? Zapytał Eliot, mieszając sos boloński na kuchence. Tak, powiedziała, że przyniesie deser. Jasper uśmiechnął się, układając serwetki obok talerzy. Nalegała, mimo że mówiłem, że nie trzeba.
Elliot skinął głową usatysfakcjonowany. Znał Diane tylko dwa razy, ale już ją lubił. Nauczycielka historii w liceum nalegała, by płacić za siebie, gdy wychodziła z Jasprinem, i miała prawdziwą pasję do swojej pracy. Najważniejsze, gdy Jasper opowiedział jej o swoim niedawnym rozwodzie i sytuacji z Amarą, Diane wspomniała, że jej brat przeszedł przez coś podobnego. Rozumiem, dlaczego teraz jestem ostrożny, wyjaśnił Jasper pewnego dnia. Dzwonek do drzwi zadzwonił, a Jasper poszedł otworzyć. Chwilę później wrócił do kuchni z Diane, która niosła domowe ciasto. Panie Thorne, mam nadzieję, że lubi pan ciasto cytrynowe, powiedziała, ciepło się uśmiechając. Elliot, proszę.
A ciasto cytrynowe to jeden z moich ulubionych. Kolacja przebiegła w relaksującej i przyjemnej atmosferze. Diane była elokwentna i zabawna, opowiadając historie o swoich nastoletnich uczniach, które rozśmieszały wszystkich. W pewnym momencie rozmowa skierowała się na piwnicę, która była teraz w trakcie renowacji. Jasper powiedział mi, że zamierzacie przekształcić piwnicę w pracownię, skomentowała Diane. Elliot skinął głową. To było marzenie Margaret, matki Jaspera. Była utalentowaną artystką, chociaż nigdy nie podążyła za karierą. Właściwie, przerwał Jasper, chcę ci coś pokazać po kolacji, tato. Po deserze, gdy Diane pomagała w sprzątaniu kuchni, Jasper zaprowadził Elliota do swojego laptopa w salonie. Myślałem o tym przez kilka tygodni, zaczął, otwierając dokument. Chcę użyć części funduszu powierniczego, który mama zostawiła, by stworzyć stypendium jej imienia. Elliot spojrzał na ekran,
gdzie znajdował się szczegółowy szkic stypendium pamięci Margaret Thorne, mającego na celu pomoc młodym ludziom, którzy stracili rodziców na raka. Chcę zacząć od 200 tysięcy dolarów z funduszu, które z zyskami mogą pomóc wielu uczniom rocznie, wyjaśnił Jasper. Prawnik powiedział, że to mieści się w klauzurach funduszu powierniczego na cele edukacyjne. Elliot poczuł gulę w gardle. Twoja mama byłaby z ciebie bardzo dumna, synu. Jasper uśmiechnął się, a jego oczy błyszczały w sposób, który bardzo przypominał Margaret. Chcę też, abyśmy skończyli organizować jej rzeczy w piwnicy. Nie jako zamknięte sanktuarium, ale jako przestrzeń, która honoruje to, kim była. Tego wieczoru, po tym jak Diane odeszła, nie zapominając umówić się z Jasprem na kolejne spotkanie w przyszłym tygodniu, ojciec i syn razem zeszli do piwnicy. Pudełka z dokumentami finansowymi zostały już przeniesione do biura. To, co pozostało, to wspomnienia Margaret, jej niedokończone płótna,
jej szkicowniki, jej fotografie.
Wiesz, powiedział Elliot, otwierając pudełko z albumami fotograficznymi. Twoja mama zawsze wierzyła, że prawdziwy majątek, jaki zostawimy dla ciebie, nie będzie pieniądzem. Nie? Jasper przeglądał szkicownik, podziwiając delikatne rysunki matki. Nie, zawsze mówiła, że nasze prawdziwe dziedzictwo to charakter, który pomogliśmy uformować w tobie, lekcje, które nauczysz się, wartości, które będziesz nosił. Jasper skinął głową, delikatnie dotykając szkicu siebie w wieku 10 lat, siedzącego na huśtawce w ogrodzie. Śmieszne, jak mama wciąż mnie chroniła, nawet po odejściu, zastanawiał się. Przez cały ten czas myślałem, że piwnica była zakazana, bo przechowywała bolesne wspomnienia dla ciebie. Nigdy nie pomyślałem, że to tam wciąż dbała o mnie na swój sposób. Elliot uśmiechnął się, czując spokój, którego nie doświadczał od dłuższego czasu. Piwnica nie była już miejscem sekretów, lecz przestrzenią połączenia z kobietą,
którą obaj głęboko kochali. Prawdziwa miłość przekracza nawet śmierć, synu, powiedział Elliot, kładąc rękę na ramieniu Jaspra. Twoja mama wiedziała to lepiej niż ktokolwiek inny. Na zewnątrz zaczęły padać delikatne krople deszczu, spłukując ostatnie liście jesieni. W piwnicy ojciec i syn kontynuowali rozpakowywanie wspomnień, budując razem nową przyszłość opartą na prawdzie i miłość, która nigdy tak naprawdę nie odeszła. Jeśli podobała Ci się ta historia, nie zapomnij subskrybować kanału, zostawić lajka i podzielić się z przyjaciółmi. Twoje komentarze są dla nas bardzo ważne i pomagają tworzyć nowe narracje, które poruszają serca. Do następnej historii.